Kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Fit Fashion Freak. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, dać kciuki w górę i pamiętać o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o kolejnych odcinkach. A dzisiaj dla Was przygotowałam coś super szybkiego i coś super pysznego. Chipsy bananowe. Zaczynamy. Żyje się tylko raz, ale jeśli żyjesz dobrze, ten raz wystarczy. Zapraszam do zakupu Beauty Food Booka na moim blogu w zakładce sklep. Dzięki niemu zmienisz swoje życie na lepsze. Szczegóły znajdziesz w opisie i klikając w kółeczko w prawym górnym rogu ekranu. Kupiłam sobie tutaj banany, wykorzystam dwa. E, musicie kupić takie lekko zielonkawe banany, bo trzeba będzie je pokroić w drobne plasterki, a ja nie mam takiej maszynki do krojenia, więc będę to robić ręcznie. E, mam nadzieję, że mi się uda. Także lepiej jak będą twarde, e, a nie takie przedojrzałe, bo się po prostu to nie uda. No więc działam. Przerzucę sobie już pokrojone banany do miseczki. Teraz sobie, słuchajcie, tutaj przygotuję moje przyprawy z oliwą z oliwek, ee, bo moje banany wcale nie będą na słodko, tylko będą na ostro, słodko, słono. Bardzo nietypowo. Także e, w tej chwili doleję dwie i jedną drugą łyżki oliwy z oliwek. Tutaj mam dwie łyżki curry. Tutaj mam, słuchajcie, jedną łyżkę papryczki ostrej, czerwonej, więc możecie dać całość, możecie troszeczkę mniej, w zależności jak ostre lubicie. Ja dodam ciut mniej. No i słuchajcie, sól. Dodam szczyptę soli, taką większą. Teraz wszystko wymieszam sobie w tej miseczce. Jeśli się okaże, że oliwy jest trochę za mało, zawsze można jej dodać. A w tym momencie już mi się, słuchajcie, grzeje piekarnik. Nastawiony na dwieście stopni i za chwilę moje banany polecą w tych przyprawach do piekarnika. No i wlewam moją miksturę do miseczki z bananami. Teraz wszystko wymieszam, tak żeby wszystkie banany pokryły się oliwą i przyprawami. No i teraz trochę mozolna robota, bo trzeba wszystkie banany, te plasterki bananów, położyć osobno na blaszce do pieczenia, na papierze do pieczenia.
Zobaczcie, jak to wygląda. Gotowe. <laughs> Lecimy do piekarnika na około dwadzieścia minut, ale będę po dziesięciu minutach sprawdzać, czy nic się nie przypieka. No i za chwilę wracam. Tada! Chipsy są gotowe. Teraz przysypię je do ładnej miseczki i danie, przekąskę. Coś, co możecie wykorzystać na przykład do oglądania filmu <laughs> zamiast tych niezdrowych rzeczy jak popcorn i chipsy. E, możecie przygotować właśnie tego typu zdrowe przekąski. Moje danie jest gotowe. E, ja już spróbowałam, ale jeszcze przy Was przechrupię mojego chipsika. W ogóle praktycznie nie czuć, że to jest banan w środku. Chrupie jak prawdziwy chips. Także naprawdę rewelacyjny przepis dla tych, którzy lubią coś pochrupać. <laughs> Tak jak ja. Mmm, jeszcze ostrawe. Pycha. Słychać, że chrupie. Także słuchajcie, dwadzieścia minut, macie gotowe danie, gotową przekąskę. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba. Staram się Wam pokazywać tutaj wszystko to, co możecie zrobić w miarę szybko, ale oczywiście bardzo zdrowo i bardzo smacznie, bo ja nie lubię przepisów, nienawidzę przepisów, które nie mają żadnego smaku. Zdrowo nie znaczy niesmacznie. Pamiętajcie. No dobra, na dzisiaj to koniec. Żegnam się z Wami i pamiętajcie, jeszcze raz Wam przypomnę o subskrypcji, o kciukach w górę, o komentarzach. Dawajcie znać, czy Wam się podobało. No i o dzwoneczku, który będzie przypominał Wam o kolejnych odcinkach. I do zobaczenia za tydzień. Pa!